Otwórz dłonie, weź głęboki, ożywczy wdech. Poczuj, jak znika wszelki opór. Jesteś gotowy, jesteś gotowa. Świat czeka na twoje tak. Wdech i radosny wydech. Poczuj lekkość w sercu.
Poziom trzysta dziesięć wibracja gotowości i ochoty. To stan, w którym wszystko staje się możliwe i proste. Oddychaj spokojnie. Oddychaj z uśmiechem. Poczuj tę ciekawość w sobie, chęć do działania, otwartość umysłu.
Czujesz to? Koniec z narzekaniem. Początek tworzenia.
Zauważ, jak łatwo przychodzi ci teraz nauka i współpraca. Tu nie ma lęku przed porażką, jest tylko doświadczenie. Uświadom sobie swoją gotowość do służenia dobru i wzrastania. Oddychaj, poczuj, jak twoja energia płynie swobodnie, bez barier. Powiedz to teraz z lekkością i radością.
Wybieram gotowość, wybieram otwartość, wybieram entuzjazm.
Uwalniam opór, rozpuszczam niechęć.
Puszczam wolno.
Puszczam wolno wszelkie nie chce mi się i nie potrafię.
Poczuj, jak twoje ciało wypełnia się witalnością i zwinnością. Z każdym oddechem mówisz tak nowym wyzwaniom. Wybieram bycie pomocnym, wybieram radosną dyscyplinę. Oddychaj z lekkością, oddychaj ochotą.
Teraz poczuj, jak przez szczyt głowy spływa na ciebie jasne, turkusowe światło. To światło inspiracji i przepływu ze źródła. Wypełnia twoje dłonie chęcią do pracy, a serce chęcią do dawania. To jest boska współpraca. Jesteś w nurcie życia. Teraz przyjmij to, co rodzi się w tej gotowości. Napełniam się optymizmem, napełniam się życzliwością.
Jesteś darem dla świata. Twoja praca ma znaczenie.
Wszystko, co robisz, wraca do ciebie z nawiązką.
Oddychaj.
Poczuj, jak twoje życie nabiera tempa i kolorów.
Wibracja rośnie, twoja gotowość otwiera wszystkie drzwi. Jesteś wolny, jesteś wolna. Jesteś radosnym twórcą swojego losu.
Oddychaj spokojnie i działaj z miłością.
Mm.